Witaj w pierwszym z wielu wykładów poświęconych procesom poznawczym. To nagranie jest nagraniem wprowadzającym do tematu. Oznacza to, że poznasz dzisiaj podstawowe pojęcia oraz założenia, jakimi kierowałem się przy selekcji materiału z zakresu psychologii poznawczej. Temat ten jest stosunkowo skomplikowany, dlatego zdecydowałem się wybrać tylko te informacje, które po pierwsze pozwolą Ci zrozumieć ogólnie, czym są i jaką rolę odgrywają w naszym życiu procesy poznawcze, i po drugie, wiedza, którą wybrałem, będzie miała praktyczne implikacje dla uczenia się, czyli dla Twojej przyszłej poprawy w praktyce uczenia się. Zacznijmy od kluczowej definicji, czyli samego poznania. Czym jest poznanie? Jest to zdolność do odbioru informacji ze środowiska, następnie przetworzenia ich celem poprawy skuteczności kontroli naszych działań, czyli zachowań. Czyli jest celem lepszego przystosowania się do warunków środowiskowych. Zatem procesy poznawcze to procesy, które uczestniczą w selekcji informacji ze środowiska i, co ciekawe, z naszej pamięci. Następnie to procesy uczestniczące w przetwarzaniu tych informacji oraz to procesy uczestniczące w wykorzystywaniu przetworzonych informacji celem ich modyfikacji i modyfikacji naszych planów na działanie. W zależności od tego, z jakiego źródła korzystamy oraz jakich teorii jesteśmy zwolennikami, możemy wyróżniać różne czy też inne procesy poznawcze. Wynika to z faktu, że ta dziedzina nauki jest stosunkowo młoda i bardzo dynamicznie się rozwija. Na potrzeby tego kursu wybrałem te procesy poznawcze, co do których istnienia i też skategoryzowania jest raczej ogólna zgodność w środowisku naukowym. Zatem do procesów poznawczych należy percepcja, czyli inaczej spostrzeganie. Jest to proces tworzenia reprezentacji przedmiotu na podstawie otrzymanych z narządów zmysłowych i informacji otrzymanych z pamięci. Następnie uwaga, czyli proces, dzięki któremu dochodzi do selekcji wrażeń zmysłowych, wrażeń ruchowych, czy też może śladów pamięciowych. Innymi słowy, jest to nasza zdolność do skierowania świadomości na jakieś konkretne oddziałujące na nas bodźce. Ostatnim, który nas interesuje, jest sama pamięć, czyli proces kodowania, przechowywania i odtwarzania informacji, czy też właśnie informacji o naszych doświadczeniach. Dodatkowo wielu autorów wyróżnia również jako procesy poznawcze samo myślenie czy wyobraźnię. Oczywiście zgadzam się z tym, jednak te dwa procesy poznawcze nie będziemy omawiać tak szczegółowo, gdyż wiedza na ich temat, powiedziałbym, nie jest jeszcze tak usystematyzowana i pewna, abyśmy mogli ją wykorzystywać w sposób praktyczny na tych lekcjach.
Będziemy jednak o nich wspominać przy wielu innych okazjach, w szczególności w kolejnych rozdziałach kursu. Przed obejrzeniem tego nagrania Twoim zadaniem było obejrzenie nagrania dotyczącego ćwiczenia z piłkami. Ile podań udało Ci się naliczyć? I co ważniejsze, czy zwrócił Twoją uwagę goryl, który w połowie nagrania wszedł na scenę? Około połowa osób oglądających to nagranie nie zauważa goryla. Aby zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, zaczniemy od omówienia procesu percepcji, gdyż jest procesem, powiedziałbym, najbardziej ogólnym, w którym w pewnym sensie zawierają się elementy innych procesów poznawczych. Zaś uwagę i pamięć omówimy w kolejnych nagraniach. Aby zrozumieć procesy percepcji, musimy wprowadzić jeszcze pojęcie samego przetwarzania informacji, a właściwie poziomów przetwarzania informacji. Jest to ważne, gdyż pozwoli Ci nie tylko zrozumieć percepcję, ale w przyszłości również procesy uwagi i pamięci. Przetwarzanie informacji oznacza dokonywanie sekwencji przekształceń na tej informacji. Możemy też powiedzieć, że sekwencji modyfikacji lub ogólnie zmiany tej informacji. Te zmiany są konieczne do prawidłowego rozpoznania i interpretacji bodźca, czyli rozpoznania jego znaczenia. Dodatkowo w procesach tych uczestniczy uwaga, której zadaniem jest m.in. selekcja odpowiednich informacji. Spróbujmy to sobie schematycznie rozrysować, gdyż ułatwi nam to zrozumienie i zapamiętanie. Wyobraźmy sobie taki oto wykres, na którym na tej osi mamy czas, czy też etapy przetwarzania informacji, a tutaj mamy poziom przetwarzania. I tak ogólnie możemy wyróżnić dwie sytuacje, w której to przetwarzanie może wydarzać się na płytkim poziomie, czyli płytkie przetwarzanie informacji lub na głębokim poziomie. Płytki poziom przetwarzania informacji to są przede wszystkim jakby cechy fizyczne bodźca, czyli kolor, kształt, układ przestrzenny. Zaś głębokie procesowanie już ma charakter interpretacji, czyli znaczenia treści, które pozwala na zidentyfikowanie tego bodźca. Wyobraźmy sobie dwa przykłady. Pierwszy zakłada, że informacje są przetwarzane początkowo relatywnie płytko, czyli uczymy się czegoś i relatywnie płytko to przetwarzamy. Na przykład patrzymy na jakiś schemat albo diagram. Widzimy fizyczne cechy, takie jak kolory, kształty, kreski. Decydujemy się nawet przerysować taki schemat, ale w ogóle nie zastanawiamy się za bardzo nad jego znaczeniem. Po prostu bezmyślnie go przerysowujemy do naszych notatek. Drugi przykład jest inny. Wyobraźmy sobie, że zaczynamy przetwarzać te informacje, ale Zastanawiamy się nad ich znaczeniem, czyli głębiej procesujemy. Czyli poza kolorem, kształtem zastanawiamy się także nad jego znaczeniem. Zaczynamy głębiej procesować informacje, gdyż do analizy znaczenia musimy zaktywizować już przez nas posiadaną wiedzę. Musimy zatem sięgnąć naszej pamięci, aby prawidłowo zinterpretować słowa, pojęcia i powiązania między nimi. Następnie analizujemy powiązania pomiędzy poszczególnymi elementami schematu, jak i znaczenie ułożenia informacji na całym schemacie. Gdy już rozumiemy, co jest na tym schemacie, możemy go narysować na kartkę praktycznie całkowicie z naszej pamięci, gdyż rozumiemy, co z czego wynika i umiemy sobie to wyobrazić w naszej głowie. Jak zapewne domyślasz się, ten drugi sposób ma pewne kluczowe konsekwencje. Przede wszystkim pogłębienie analizy powoduje, że prawdopodobnie poświęcimy na nią więcej czasu oraz więcej sił. Ale z tym idzie również ogromny zysk, gdyż pogłębienie tego poziomu przetwarzania informacji powoduje, że trwałość śladów pamięciowych jest większa, zatem lepiej i dłużej pamiętamy oraz łatwiej odtwarzamy informacje z naszej pamięci. Zatem jest to bardzo ważny, praktyczny aspekt efektywnego uczenia się. Dzieje się tak, gdyż sam fakt wykorzystania naszej pamięci powoduje, że zaangażowane są inne mechanizmy poznawcze, które ułatwiają zrozumienie nowych informacji w kontekście tego, co już wiemy, czyli wiedzy, jaką posiadamy. I tutaj padło ważne słowo, mianowicie kontekst. Ogólnie rzecz ujmując, przebieg większości procesów poznawczych jest zależny od kontekstu. Jest tak, gdyż kontekst jest kluczowym aspektem nadającym znaczenie informacjom. Czy też, jak mawiał jeden z moich profesorów, kontekst jest królem. W naszym przykładzie kontekst składa się z kilku elementów. Kontekstem dla interpretacji schematu są już posiadane przez nas informacje, które wyciągamy z pamięci, czyli po prostu nasza wiedza. Kontekstem dla interpretacji schematu, o którym mówiliśmy, jest również cel, w jakim to robimy. Na przykład w tym kursie naszym celem jest nauczyć się, jak się uczyć, zatem wszystkie informacje, jakie ja Ci przekazuję, Ty analizujesz z perspektywy tego kontekstu. Analizujesz to, co mówię przez pryzmat Twoich doświadczeń oraz Twojego dotychczasowego sposobu uczenia się. Idąc dalej, kontekst prowadzi do selekcji informacji, tak aby do naszej świadomości trafiły tylko te informacje, które są ważne dla naszego kontekstu. Różne rodzaje kontekstu oddziałują na naszą naukę na różne sposoby. Dlatego dla przykładu, gdy odnosimy nowo poznane informacje w kontekście własnej osoby, to lepiej je później pamiętamy i odtwarzamy. Dzieje się tak dlatego, że informacje na nasz temat w naszej pamięci są dla nas po prostu łatwiej dostępne. Nazywamy to efektem autoreferencji, czy też efektem odniesienia do ja. Trzeba świadomie operować kontekstem efektywnej nauce i nauczyć się go używać na swoją korzyść. Dzisiaj wspomnieliśmy o tym po raz pierwszy. Będzie to jednak temat, który w toku kursu będziemy wielokrotnie powtarzać oraz omawiać na wiele różnych sposobów.
W szczególności, gdy przejdziemy do lekcji poświęconych samej praktyce uczenia się. Jest to bardzo ważne, gdyż zrozumienie tego, jak ważne jest świadome operowanie kontekstem, zmienia sposób, w jaki planujemy swoją naukę, sposób, w jaki czytamy książki czy podręczniki oraz sposób, w jaki tworzymy notatki. Kontekst wpływa również na sam proces percepcji. Dzieje się tak dlatego, że coś może być jakieś, tylko z jakiejś perspektywy. Zaś im więcej perspektyw uwzględnimy w naszym postrzeganiu, tym percepcja będzie bardziej precyzyjna. Aby to zrozumieć, omówmy sobie najpierw bardziej szczegółowo, jak przebiega sam proces percepcji. Aby zrozumieć proces percepcji, możemy zastosować trzy kluczowe pytania, które pomogą nam poukładać sobie tę wiedzę w głowie. Te pytania sprawdzają się dobrze w nauce różnych tematów, także i tutaj je zastosujemy. Co, jak i dlaczego? Czyli co jest przetwarzane, jak to jest przetwarzane i dlaczego jest tak, a nie inaczej przetwarzane. Dla przypomnienia, percepcja to proces tworzenia reprezentacji przedmiotu na podstawie informacji otrzymanych z narządów zmysłowych i informacji zawartych w pamięci. Pozwól, że sobie pomogę. Informacje to po prostu bodźce na początku. Te następnie podlegają zmianom czy przekształceniom i nazywamy je wtedy wrażeniami. Zaś wrażenia to odzwierciedlenie podstawowych cech zmysłowych zarejestrowanych w wyniku odbioru danych sensorycznych. Wrażenie powstaje bezpośrednio na receptorze, na przykład jest to wrażenie barwy, wrażenie wielkości czy wrażenie kształtu. Następnie to wrażenie podlega dalszemu przetwarzaniu, zmieniając się w pamięci w percept, czyli spostrzeżenie. Spostrzeżenie, czy też percept, to na przykład obraz przedmiotu rozumiany jako obraz łączący wszystkie dostępne cechy, które zarejestrowaliśmy za pośrednictwem naszych zmysłów oraz naszych danych z pamięci. Czyli w pewien sposób naszej wyobraźni powstaje ten obraz tego, co widzimy. Ten prosty schemat odpowiada na pytanie, co jest przetwarzane. Bodziec, wrażenie przechodzi w percept. Teraz kolejne kluczowe pytanie, jak to się dzieje? Wyróżniamy cztery etapy, choć tutaj chciałbym zaznaczyć, że w zależności od źródeł możemy znaleźć w literaturze różne tłumaczenia. Wybrałem ten model, gdyż jest najbardziej praktyczny w kontekście celu naszego kursu. Pierwszy etap to faza rejestracji sensorycznej.
To właśnie wtedy następuje przekształcenie bodźca ze świata zewnętrznego na impuls nerwowy. Wydarza się to na receptorach, czyli po prostu na naszych zmysłach. Dalej mamy fazę oceny emocjonalnej. Jest to etap, który z ewolucyjnego punktu widzenia jest bardzo ważny, gdyż tutaj następuje szybka ocena, czy bodziec jest przyjemny, czy też nieprzyjemny. Czasami dzieje się to jeszcze poza naszą świadomością. Dzięki tej ocenie możemy na przykład odsunąć odruchowo rękę, gdy sparzymy ją na ogniu. Można też w uproszczeniu powiedzieć, że to tutaj działa właśnie system ucieczki lub walki, który zapewnia nam przetrwanie. Trzecia faza to faza oceny semantycznej, czyli faza oceny znaczenia. Faza oceny semantycznej, czy też faza rozpoznania znaczenia bodźca, to właśnie w niej następuje rozpoznanie bodźca lub zbioru wrażeń i nadanie im konkretnych kategorii. Ten proces w dużym stopniu uruchamia już procesy pamięci, gdyż z niej właśnie musimy wyciągnąć schematy poznawcze tych kategorii. Następnie porównać je z wrażeniami i stwierdzić na przykład, czy pies, na którego patrzymy, to może nie jest wilk. W sumie jest to ważna informacja. Czwarta i ostatnia faza to faza oceny znaczenia metaforycznego, czy też faza oceny metaforycznej. Bardzo często proste rozpoznanie obiektów, czy też znaczenia postrzeganej przez nas treści to nie koniec. W zależności od naszej wiedzy, indywidualnych doświadczeń, możemy odnaleźć metaforyczne znaczenie w tym, czego doświadczamy, w tym, co widzimy czy czytamy. Na przykład, gdy czytamy wiersz lub jakąś lekturę szkolną, to możemy inaczej ją zinterpretować niż nasz kolega z ławki lub nauczyciel, nie wspominając o tym, co autor miał na myśli. Abyśmy mogli zrozumieć, dlaczego wyróżniono takie cztery fazy, musimy zrozumieć, dlaczego bodziec, a następnie wrażenie i spostrzeżenie są tak, a nie inaczej przetwarzane, czyli dlaczego proces percepcji zachodzi tak, a nie inaczej. W procesie percepcji dużą rolę odgrywają następujące elementy, czy też inne procesy poznawcze. Uwaga, pamięć i nasza motywacja.
Uwaga uczestniczy w selekcji informacji. Pozwala to na wybór tylko tych bodźców, które są ważne w kontekście postrzegania, tak? Czyli w kontekście motywacji naszej, czyli naszego celu nauki. Nasza pamięć wpływa zarówno na procesy uwagi, jak i na większość faz przetwarzania, gdyż ostatecznie inaczej rozpoznajemy to, co znamy, od tego, czego nie znamy. Gdy coś znamy, to aktywizują się schematy poznawcze znanych nam przedmiotów czy zjawisk, które modyfikują procesy, te fazy procesu percepcji. Motywacja, czy też cel naszych działań, a zatem cel naszego percepowania i przetwarzania danego zjawiska wpływa w fundamentalny sposób zarówno na procesy pamięci poprzez aktywizację konkretnych schematów poznawczych, jak i procesy uwagi, doprowadzając do tego, że selekcjonujemy tylko te informacje, które są potrzebne w kontekście realizacji celu naszych działań. Z tego względu motywacja, na przykład przy nauce, nasz cel nauki ma kluczowe znaczenie. Właśnie dlatego mówimy, że procesy percepcji zachodzą od dołu do góry, czyli od bodźca do naszego mózgu, jak i od góry do dołu, czyli od naszego mózgu, czyli naszej pamięci do bodźca. W kontekście naszego kursu kluczowy jest proces, wbrew pozorom, z góry do dołu. Możemy to na tym etapie nazwać nastawieniem percepcyjnym. Innymi słowy, możemy percepować tylko to, co chcemy. W pewien sposób widzimy to, co chcemy. Albo przynajmniej przeselekcjonować większość bodźców w kontekście tego, co chcemy na przykład zrozumieć czy zobaczyć, na przykład w naszych notatkach czy też książce. Czasami możemy widzieć jedynie rzeczy, które znamy. Podobno tutaj, powtarzam, podobno gdy Indianie zobaczyli statki Krzysztofa Kolumba na horyzoncie, to stanęli w osłupieniu, gdyż nie wiedzieli, co widzą. To, co widzieli, najbardziej przypominało im chmury. Ze względu na fakt, że w ich umyśle nie było dostępnych schematów poznawczych statków. Nie mieli żadnej reakcji emocjonalnej na ten widok, bo właśnie kojarzyli go bardziej z chmurami. Między innymi z tych względów cały ten schemat możemy podzielić na dwa obszary, które ilustrują dwa kluczowe etapy percepcji, które uogólniają cały ten proces percepcji. Mamy fazę, powiedzmy o tak, zaznaczmy, rejestracji, czy też recepcji. Recepcji sensorycznej, która angażuje naszą uwagę i polega na rejestracji bodźców i ich odzwierciedleniu w narządach zmysłów. Następnie mamy całą resztę i to jest percepcja umysłowa.
Percepcja umysłowa, rozumiana jako proces aktywnej interpretacji danych zmysłowych z wykorzystaniem wskazówek z kontekstu. Kontekstu, czyli naszej motywacji, celu naszego postrzegania czy percepowania, naszego nastawienia, naszej pamięci, czyli też po prostu naszej wiedzy. To nasza wiedza, to co wiemy, wpływa na to, co de facto widzimy. Proces ten całościowo doprowadza do rozpoznania obiektu, który postrzegamy, albo bodźca, który na przykład słyszymy. Domyślam się, że cały ten schemat to całkiem spora dawka wiedzy. Wróćmy zatem do biurka i podsumujmy ją odpowiednio w kontekście celu naszego kursu, jakim jest nauczenie Cię, jak uczyć się efektywnie, czyli tego, jak możemy tę wiedzę wykorzystać w praktyce. Aby zrozumieć, jak zachodzi percepcja i jaką rolę odgrywa w uczeniu się, zadaliśmy sobie 3 kluczowe pytania. Co jest przetwarzane? Wyróżniliśmy bodziec, wrażenie oraz percept, czyli spostrzeżenie. Następnie zadaliśmy sobie pytanie, w jaki sposób zachodzi przetwarzanie informacji w ramach procesu percepcji. Wyróżniliśmy 4 fazy. Fazę rejestracji sensorycznej, fazę oceny emocjonalnej, fazę oceny semantycznej oraz fazę oceny metaforycznej. Zwróciliśmy również uwagę na fakt, że w procesie percepcji uczestniczą procesy uwagi, pamięci oraz procesy motywacyjne. Wszystkie one wzajemnie na siebie wpływają w zależności od kontekstu naszych działań. Dla naszego kontekstu, czyli celu naszej nauki. Spostrzeganie nie jest tylko sumą bodźców, gdyż uwzględnia naszą wiedzę poprzez aktywizację schematów poznawczych. Proces ten zachodzi niezależnie od tego, czy jesteśmy tego świadomi, czy też nie, choć warto o tym pamiętać przy nauce i praktycznie wykorzystywać to. Na przykład poprzez krótkie przypomnienie sobie podstawowych informacji z tematu, który chcemy głębiej poznać. Percepowanie to również w pewnym sensie stawianie hipotez, gdyż cel naszych działań, na przykład cel nauki, powoduje, że widzimy dosłownie to, co chcemy. Musimy zatem postawić pewne hipotezy, czy też pytania, które ukierunkują naszą uwagę na konkretne informacje. Jest to bardzo ważne przy nauce i właśnie dlatego przed nauką zawsze powinniśmy sobie postawić konkretny cel dla naszej lektury, jak i cel dla realizacji naszych notatek. Na proces percepcji umysłowej wpływają następujące czynniki, które tworzą kontekst dla procesu percepcji. Nasza motywacja, czyli cel naszej nauki. Nasze oczekiwania, czyli nasze hipotezy na temat tego, czego się nauczymy. Nasza wiedza i język, czyli dostępne w naszej pamięci schematy poznawcze. Oraz nasze emocje, gdyż są one jednym z czynników wpływających na nasze zadowolenie z nauki i dalsze zgłębianie wiedzy.
Wiedza ta ma szereg praktycznych zastosowań. To właśnie dlatego, że procesy percepcji przebiegają tak, a nie inaczej, część osób nie widzi goryla w nagraniu z podawaniem piłki dwóch drużyn. To właśnie dlatego odnoszenie się do własnego ja w trakcie nauki jest w stanie przynosić w nauce tak dobre efekty. To właśnie dlatego, czytając tę samą książkę lub oglądając ten sam film w różnych okresach naszego życia, widzimy w nich inne rzeczy. Nasza wiedza i doświadczenie wpływają na proces percepcji. Jest to przyczyna bardzo ważnego dla naszej nauki wniosku. Mianowicie nasza wiedza jest jednym z głównych czynników przyspieszających dalszą naukę, gdyż ułatwia percepcję i zrozumienie nowych informacji. To właśnie dlatego, że procesy percepcji działają tak, a nie inaczej. Postawienie sobie odpowiedniego celu przy nauce pozwoli nam szybciej i łatwiej wyłapać z tekstu kluczowe dla naszej nauki szczegóły. Znalezienie tych szczegółów powoduje, że spełniamy nasz cel i nasze oczekiwania są zaspokajane. Jak wiemy z poprzedniej lekcji, to dalej powoduje stymulację układu nagrody, wyzwalając uczucie satysfakcji, co dalej pozytywnie wpływa na motywację do dalszej nauki. Praktycznych implikacji zdobytej przez Ciebie dzisiaj wiedzy jest bardzo wiele i mówię tutaj nie tylko o nauce, ale również ogólnie o życiu. Mam nadzieję, że wykład ten był dla Ciebie wartościowy. Do zobaczenia.